Czy kiedykolwiek wierzyliście, że chodzenie jest zawsze korzystne dla zdrowia i że jeśli się ruszacie, robicie swojemu ciału dobrze? Ta myśl jest rozpowszechniana już od bardzo dawna. Wydaje się to wręcz powszechnie znaną prawdą. A co jeśli powiem wam, że dla niektórych starszych osób zbyt dużo chodzenia może po cichu szkodzić bardziej niż pomagać? Wiem, że to brzmi zaskakująco. Większość z nas była wychowywana w przekonaniu, że chodzenie to najbezpieczniejsze i najzdrowsze ćwiczenie. W wielu przypadkach to prawda, ale nie dla wszystkich. W rzeczywistości istnieje 5 konkretnych typów seniorów, u których zbyt dużo chodzenia może faktycznie zwiększyć ból, obciążyć ważne narządy, pogorszyć uszkodzenia nerwów, a nawet skrócić długość życia. Tak, dobrze słyszeliście. Lekcja ruchu może przyspieszyć sprawy w złym kierunku. Nie chcę nikogo straszyć. Chodzi o świadomość, ponieważ gdy już wiesz, na jakie objawy zwracać uwagę, możesz dostosować swój plan działania i naprawdę chronić swoją siłę, komfort oraz niezależność. Widziałem zbyt wielu przyjaciół, którzy przeciążali się myśląc, że robią coś dobrego, a później odkrywali, że tak naprawdę sobie szkodzą. Dlatego w dzisiejszym filmie przyjrzymy się 5 konkretnym schorzeniom, w przypadku których kluczem do zachowania zdrowia jest mniej, ale mądrzej spacerować. Więc zostańcie z nami. To może zmienić Twoje spojrzenie na ruch na resztę życia. Numer 1. Niektóre rodzaje choroby zwyrodnieniowej stawów. Jeśli cierpisz na zaawansowaną chorobę zwyrodnieniową stawów, zwłaszcza kolan, bioder lub dolnej części pleców, zbyt dużo chodzenia może przynieść więcej szkody niż pożytku. Na początku może to brzmieć dziwnie. W końcu ruch pomaga na sztywność, prawda? Ale gdy chrząstka w stawach jest znacznie zużyta, każdy krok może przypominać tarcie kości o kość. Ból jest prawdziwy, stan zapalny jest prawdziwy, a jeśli codziennie pokonujesz ból z nadzieją, że się poprawi, możesz w rzeczywistości przyspieszać uszkodzenia i skracać czas, przez który stawy będą sprawne. Chrząstka bowiem bardzo trudno się regeneruje. Gdy już zniknie, to zniknie na dobre. I w przeciwieństwie do młodości, nasze ciało po 60 czy 70 latach nie regeneruje się po obciążeniu stawów tak szybko. Zamiast tego powtarza się cykl obrzęków, podrażnień i zużycia, który pogarsza się im bardziej obciążamy stawy. Jeśli więc codziennie chodzisz na długie dystanse, wspinasz się pod górę lub spędzasz godziny na nogach, powtarzające się obciążenie może po cichu odbierać ci właśnie tę sprawność ruchową, którą starasz się chronić. Powtarzające się obciążenie może po cichu odbierać ci właśnie tę sprawność ruchową, którą starasz się chronić. Psychologicznie tworzy to bardzo frustrującą pętlę.
Seniorzy z chorobą zwyrodnieniową stawów często słyszą: pozostań aktywny, i oni tego chcą. Chcą być odpowiedzialni. Więc chodzą, znoszą ból i mówią sobie, że to tylko sztywność. Ale pod powierzchnią ich stawy krzyczą. Dyskomfort staje się przewlekły, sen zostaje zaburzony, nastrój się zmienia, a to, co zaczęło się jako zdrowy nawyk, staje się źródłem codziennego cierpienia i długotrwałego pogorszenia. Weźmy na przykład George'a. Ma 78 lat i zawsze chodził rano na spacery, ale przez ostatnie 2 lata każdy spacer kończył się obrzękiem i sztywnością prawego kolana. Przypisywał to wiekowi, szedł dalej i nawet kupił sobie nowe buty. Prawdziwym problemem jednak nie było obuwie, lecz artroza, w której kości ocierają się o siebie. Po wizycie u reumatologa i przejściu na krótsze ćwiczenia z podparciem, takie jak aerobik w wodzie i jazda na rowerze poziomym, ból George'a zmniejszył się o 70%, a jego nastrój wyraźnie się poprawił. Wniosek: chodzenie nie jest uniwersalnym rozwiązaniem dla osób z ciężką chorobą zwyrodnieniową stawów, zwłaszcza w stawach obciążonych wagą ciała. Delikatniejszy ruch i aktywności przyjazne stawom są znacznie korzystniejsze niż bieganie po chodniku. Im szybciej się dostosujesz, tym dłużej zachowasz komfort, sprawność ruchową i niezależność. Numer 2. Zaawansowana niewydolność serca. Starsze osoby dorosłe z zaawansowaną niewydolnością serca często uważają chodzenie za dobry sposób na pozostanie aktywnym i utrzymanie krwi w ruchu. Prawda jest jednak taka, że może to być niebezpieczne złudzenie. Kiedy twoje serce nie pracuje już wydajnie, nawet lekka aktywność, taka jak krótki spacer, może powodować duszności, zawroty głowy lub skrajne zmęczenie. A jeśli zignorujesz te sygnały i nadal będziesz się przeciążać, możesz nieświadomie narażać swoje serce na poważny wysiłek, co zwiększa ryzyko hospitalizacji, a nawet nagłego zasłabnięcia. Serce, zwłaszcza gdy jest osłabione, potrzebuje oszczędzać energię. Każde kolejne uderzenie, każdy przyspieszony puls podczas chodzenia staje się obciążeniem, z którym twoje ciało może sobie nie poradzić. To nie jest kwestia lenistwa ani słabości. Chodzi o to, by zrozumieć swoje obecne ograniczenia i je respektować. Większość osób z zaawansowaną niewydolnością serca nie wie, że do niej należy, ponieważ przystosowywali się do tego bardzo powoli. Ale jeśli męczy cię przejście z jednego pokoju do drugiego lub jeśli po lekkiej aktywności puchną ci kostki, twoje serce prosi o odpoczynek. Emocjonalnie to trudna prawda. Wielu starszych dorosłych boi się utraty niezależności. Ruch kojarzą z godnością i obawiają się, że spowolnienie oznacza poddanie się. Ale w rzeczywistości jest odwrotnie.
Rozpoznanie potrzeb własnego ciała i mądre reagowanie na nie to oznaka siły, a nie słabości. To oznaka dojrzałości, instynktu samozachowawczego. Nie chodzi o to, żeby się poddać. Chodzi o to, by wybrać mądrzejszą drogę naprzód. Weźmy na przykład Sarę. Ma 84 lata i każdego ranka chodziła 1,5 kilometra po swojej okolicy. Z czasem jednak zauważyła, że coraz trudniej jej się oddycha. Oddechy były ciężkie, a na klatce piersiowej czuła ucisk. Myślała, że to może po prostu starość albo że potrzebuje więcej odpoczynku. Po badaniu jednak kardiolog wyjaśnił jej, że znajduje się w zaawansowanym stadium niewydolności serca i że szybkie chodzenie jej nie pomaga, a wręcz szkodzi. Dziś Sarah ćwiczy na krześle, oddycha powoli i delikatnie się rozciąga, aby się poruszać, nie przeciążając przy tym serca. Nadal czuje się aktywna, ale teraz robi to na własnych warunkach, a jej serce jej za to dziękuje. Jeśli więc zdiagnozowano u ciebie jakikolwiek stopień niewydolności serca, zwłaszcza zaawansowanej, pamiętaj, że długie spacery lub szybkie chodzenie nie zawsze są najbezpieczniejszym wyborem. Słuchaj swojego ciała, kieruj się wskazówkami lekarza i nie pozwól, by duma zmusiła cię do trybu życia, którego twoje serce już po prostu nie jest w stanie wytrzymać. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za przydatne, napisz w komentarzu cyfrę 2, żebym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Wszelkie wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Przejdźmy więc dalej. Numer 3. Zaburzenia równowagi i ryzyko upadku. Jeśli twoja równowaga się pogorszyła, jeśli ostatnio się potknąłeś lub prawie upadłeś, być może powinieneś poważnie przemyśleć swój sposób chodzenia. Wielu starszych dorosłych z dumą stara się osiągnąć swoją dzienną liczbę kroków, ale często pomija się niebezpieczeństwo chodzenia z zaburzeniami równowagi. Gdy ucho wewnętrzne, stawy lub układ nerwowy nie komunikują się prawidłowo, każdy krok staje się loterią, a jeden upadek może w mgnieniu oka odmienić twoje życie, prowadząc do złamania biodra, urazu głowy lub długotrwałej niepełnosprawności. Założenie, że chodzenie jest zawsze zdrowe, po prostu nie jest prawdziwe, jeśli masz problemy z równowagą. Chodzenie po nierównych chodnikach, schodzenie po schodach czy nawet manewrowanie w zatłoczonym sklepie spożywczym może wywołać uczucie niestabilności. Nie chodzi o to, jak bardzo jesteś zdeterminowany, ale o to, jak reaguje twoje ciało. A jeśli ta reakcja obejmuje chwianie się, powłóczenie nogami lub silne poleganie na poręczach i meblach, to jest to sygnał ostrzegawczy. Ryzyko tutaj nie jest teoretyczne, jest bardzo realne. Porozmawiajmy o psychologii tego zjawiska.
Seniorzy często utożsamiają swoją tożsamość ze zdolnością do samodzielnego poruszania się. Mogą nawet ignorować lub ukrywać swoje problemy z równowagą z dumy albo ze strachu przed utratą niezależności. Prawda jest jednak taka, że nie stracisz niezależności przez to, że zwolnisz. Stracisz ją, gdy niepotrzebny uraz doprowadzi cię do szpitalnego łóżka. Zrobienie dziś kroku w tył może ochronić twoją zdolność do zrobienia jakiegokolwiek kroku jutro. Pamiętam Franka, 78-letniego emeryta, który codziennie rano spacerował wokół jeziora. Zauważył, że jego kroki stały się niepewne, ale nie chciał się poddać. Pewnego deszczowego dnia poślizgnął się, uderzył się w głowę i na kilka miesięcy trafił do ośrodka rehabilitacyjnego. Później powiedział swojemu wnukowi: starałem się być silny, ale nie byłem rozsądny. Frank w końcu wrócił do aktywności, tym razem z pomocą zajęć równoważnych na siłowni, chodzika i fizjoterapeuty. Odzyskał swoją sprawność ruchową, ale także pokorę. Jego historia jest dla nas wszystkich ważną lekcją. Jeśli więc podczas spaceru na zewnątrz zauważysz, że twoje ciało przechyla się na jedną stronę, że nogi się ciągną lub tracisz pewność siebie, to znak, że czas zmienić kierunek. Rozważ alternatywy, takie jak ćwiczenia równoważne, konkretne ćwiczenia, stacjonarne urządzenia na siłowni lub współpracę ze specjalistą, który pomoże ci odzyskać stabilność. I zawsze bądź szczery wobec siebie i swojego lekarza, ponieważ duma nie jest warta złamanej kości. Numer 4. Niekontrolowane wysokie ciśnienie krwi. Chodzenie jest zazwyczaj uważane za zdrowy nawyk dla serca i w wielu przypadkach rzeczywiście tak jest. Jeśli jednak cierpisz na niekontrolowane wysokie ciśnienie krwi, zbyt intensywne chodzenie lub chodzenie w nieodpowiednich warunkach może w rzeczywistości stanowić niebezpieczne obciążenie dla twojego układu sercowo-naczyniowego. Jeśli już masz podwyższone ciśnienie krwi, nawet umiarkowany wysiłek fizyczny może je jeszcze bardziej podnieść. Ten nagły wzrost może wywierać dodatkowy nacisk na serce i tętnice, co może wywołać udar mózgu, zawał serca, a nawet nagłą śmierć. A teraz nadchodzi część, której większość ludzi sobie nie uświadamia. Wysokie ciśnienie krwi często nie daje oczywistych objawów. Podczas spaceru możesz czuć się dobrze, ale wewnątrz twoich tętnic sytuacja może wyglądać zupełnie inaczej. Wielu seniorów kontynuuje swoje codzienne spacery w dobrej wierze, nie zdając sobie sprawy, że zwiększają swoje ryzyko, zwłaszcza w upalne lub wilgotne dni albo po pominięciu leków. Nawet lekki spacer może przeciążyć twój organizm. Dlatego tak wielu kardiologów zaleca uważne monitorowanie nie tylko swojej aktywności, ale także swoich parametrów zdrowotnych. Jest tu także aspekt psychologiczny. Wielu seniorów myśli, chodzę, więc robię coś dobrego, i to jest godne podziwu.
Ale jeśli trzymamy się tego przekonania zbyt kurczowo, może ono przerodzić się w upór. Wmawiamy sobie, że jeśli przestaniemy chodzić, to się poddajemy. Ale być na tyle mądrym, by zrobić przerwę, dostosować się i postawić na bezpieczeństwo, to nie jest poddanie się. To jest dojrzałość. To jest siła. Kiedyś znałem pana o imieniu Robert, który miał 81 lat i od czasu przejścia na emeryturę codziennie spacerował. Niedawno jednak zdiagnozowano u niego nadciśnienie drugiego stopnia i mimo zaleceń lekarza kontynuował swoje codzienne spacery po okolicy. Pewnego letniego popołudnia zasłabł na podjeździe. Na szczęście szybko znalazł go sąsiad i Robert doszedł do siebie. Ale po tym strasznym doświadczeniu Robert w końcu potraktował słowa swojego lekarza poważnie. Przeszedł na lekkie rozciąganie w domu, zaczął codziennie mierzyć ciśnienie i do spacerów wracał stopniowo, dopiero gdy jego wyniki się ustabilizowały. Jego historia jest dowodem na to, że nie chodzi o to, by chodzić codziennie, ale by chodzić rozsądnie. Jeśli więc masz wysokie ciśnienie krwi lub przyjmujesz kilka leków, aby je kontrolować, to sygnał, żeby zwolnić. Współpracuj ze swoim lekarzem, zapytaj go, kiedy i jak możesz bezpiecznie pozostać aktywny i nie pozwól, by duma doprowadziła cię do kryzysu zdrowotnego. Ostrożność nie oznacza słabości. To znaczy, że dbasz o ciało, w którym żyjesz przez dziesiątki lat. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za przydatne, napisz w komentarzu cyfrę 4, żebym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Wszelkie wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Przejdźmy więc dalej. Numer 5. Zaawansowana choroba zwyrodnieniowa stawów. U starszych dorosłych z zaawansowaną chorobą zwyrodnieniową stawów, zwłaszcza w kolanach, biodrach lub dolnej części pleców, zbyt dużo chodzenia może w rzeczywistości pogorszyć stan stawów, zamiast im pomóc. Chociaż lekki ruch jest ważny dla utrzymania mobilności, zbyt duże obciążenie, takie jak długie spacery po twardej nawierzchni, może przyspieszyć rozpad chrząstki, zwiększyć stan zapalny i podnieść ryzyko upadków z powodu bólu lub niestabilności. To jedna z tych sytuacji, w których granica między zdrowym nawykiem a szkodliwym nadużywaniem jest bardzo cienka. Wielu seniorów przez całe życie słyszy, że aktywny tryb życia to najlepszy sposób na utrzymanie ruchomości stawów. Do pewnego stopnia to prawda, ale w zaawansowanej chorobie zwyrodnieniowej stawów amortyzacja w stawach jest znacznie zmniejszona. Każdy krok powoduje tarcie kości o siebie, co nie tylko boli, ale także przyczynia się do dalszych uszkodzeń. Na początku możesz czuć się dobrze, ale w połowie spaceru może szybko pojawić się sztywność i piekący ból, który czasem utrzymuje się nawet przez kilka dni.
Szczególnie trudne jest to ze względu na aspekt emocjonalny. Wielu ludzi kojarzy ruch z niezależnością. Obawiają się, że ograniczenie chodzenia sprawi, że będą postrzegani jako słabi lub zależni od innych. Jednak wybór bezpieczniejszych i bardziej przyjaznych stawom aktywności, takich jak pływanie, ćwiczenia na krześle czy lekka jazda na rowerze, nie oznacza, że się poddajesz. Wręcz przeciwnie, dajesz sobie szansę na kontynuowanie aktywności przez wiele kolejnych lat bez napadów bólu, obrzęków czy niebezpiecznych zmian w węzłach chłonnych. Opowiem wam o Elaine, emerytce i byłej nauczycielce. Spotkałem ją kiedyś w domu spokojnej starości. Miała 76 lat, zawsze była pozytywna i upierała się, że będzie codziennie chodzić kilka kilometrów, nawet mimo silnie zniszczonych przez artretyzm kolan. Lekarze zalecali jej, żeby zwolniła tempo, ale ona czuła, że zaprzestanie oznaczałoby utratę kontroli. Po kilku miesiącach ból tak się nasilił, że potrzebowała laski, żeby wstać z łóżka. To był przełomowy moment. Ostatecznie zamieniła swoje codzienne spacery na lekcje aerobiku w wodzie w lokalnym basenie. W ciągu kilku tygodni ból ustąpił, poprawiła się jej ruchomość, a także nastrój. Wciąż czuła się aktywna i niezależna, tylko bez niepotrzebnego cierpienia. To subtelne przypomnienie, że chodzenie nie jest jedynym sposobem na utrzymanie formy. Jeśli po spacerach bolą cię stawy, są opuchnięte lub stale bolą, może to być sygnał, że twoje ciało potrzebuje zmiany. Artretyzm nie oznacza, że musisz przestać się ruszać. Oznacza to, że musisz ruszać się mądrzej. Słuchaj, co mówi ci twoje ciało. I pamiętaj. Długowieczność nie polega na przezwyciężaniu bólu. Chodzi o podejmowanie decyzji, które pomogą ci żyć dobrze, a nie tylko długo. Myśli końcowe. Często zakładamy, że chodzenie zawsze nam służy, bez względu na wiek czy kondycję. I dla wielu osób rzeczywiście tak jest. Jednak prawda jest bardziej złożona. Wraz z wiekiem nasze ciało się zmienia. Podobnie zmieniają się nasze ryzyka, potrzeby i sposób, w jaki powinniśmy podchodzić do codziennego ruchu. Nie chodzi o to, żeby całkowicie przestać chodzić, ale o to, by robić to z rozwagą. Kiedy masz 60, 70 lub 80 lat, bezrefleksyjne pokonywanie dyskomfortu lub zmęczenia może przynieść więcej szkody niż pożytku, zwłaszcza jeśli należysz do jednej z pięciu kategorii, o których dziś mówiliśmy. Ale mamy też dobrą wiadomość. Świadomość to siła. Jeśli znasz swoje ciało, słuchasz jego sygnałów i wprowadzisz kilka przemyślanych zmian, możesz chronić swoje serce, stawy, naczynia krwionośne i długoterminowe zdrowie. Aby pozostać zdrowym, nie musisz codziennie robić 10 tysięcy kroków.
Wystarczy ruszać się w taki sposób, aby odpowiadało to aktualnemu stanowi twojego ciała, a nie temu, jakie było wcześniej. Zapytaj siebie, jak się czujesz po spacerze. Czujesz się pełen energii, czy raczej wyczerpany, obolały i niestabilny? To są ciche głosy twojego ciała, które próbują ci coś przekazać. A kiedy nauczysz się słuchać, pojawi się prawdziwa mądrość. Pamiętaj, że starzenie się nie oznacza zwalniania. Oznacza to bycie bardziej wybrednym w tym, gdzie inwestujesz swoją energię. Wybieranie tego, co cię wzmacnia, a nie tego, co cię wyczerpuje. To w porządku porzucić nawyki, które już ci nie służą. W rzeczywistości jest to oznaka dojrzałości, szacunku do siebie i prawdziwej świadomości zdrowotnej. Zasługujesz na to, by czuć się bezpiecznie, silnie i stabilnie wraz z wiekiem i nie musisz poddawać się presji uniwersalnych porad. Bądź więc dla siebie wyrozumiały. To nie jest lenistwo ani słabość, kiedy dostosowujesz swoje nawyki. Jesteś mądry, praktyczny i kochasz jedyne ciało, jakie masz. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Chętnie poznamy waszą opinię. Napiszcie w komentarzach, czego się dziś nauczyliście i jak zamierzacie to wykorzystać w swoim życiu. Wasze opinie są dla nas ważne, więc nie wahajcie się nimi podzielić. Czytanie waszych komentarzy jest dla nas ogromną motywacją i wsparciem. Jeśli podobał wam się ten film i był dla was pomocny, zostawcie lajka, zasubskrybujcie nasz kanał i udostępnijcie go innym. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne wartościowe treści, które będą was informować i inspirować. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.